Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony specjalnie dla Państwa z pasieki Golden Drops Damian Kornatowski. Jeden z klientów poprosił mnie, abym przekonał go, że miody, które Państwu polecamy, są miodami 100% naturalnymi. Dlatego też postanowiłem specjalnie dla Państwa przedstawić jeden z przykładów domowego sprawdzania jakości miodu. Proszę zobaczyć. Mamy słoik z miodem oraz szklankę z wodą. Po wlaniu 100% miodu, miód leci stróżką i osiada następnie na dnie. Taki domowy test daje nam gwarancję, że miód, który mamy, jest miodem 100% naturalnym. Następnie, kiedy w trakcie testu nasz miód zacząłby się rozmywać, to już jest coś nie na rzeczy. A jeśli nam się rozpryskuje, to znaczy, że jest to syrop buraczany, czyli totalna podróba. Dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam. Damian Kornatowski.